Witam Was serdecznie, Adam Miarka na kanale Żyjąc Każdym Słowem. Będę chciał podzielić się dziś takim studium podziały w Kościele. Będę mówił na temat podziałów pomiędzy ludźmi, na jakim tle mogą powstawać i jak potrafią być głębokie. Posłużę się tu symbolem podziałów we współczesnym świecie stworzonych przez mur berliński, ale to będzie tylko ilustracja podziałów, które w Kościele wczesnochrześcijańskim były, podziałów na Żydów i pogan. To wszystko będzie jednak ilustracją tego, jak Bóg może pracować dla wierzących Mu ludzi ponad podziałami, bez względu na to, co nas dzieli. 9 listopada 1989 roku miało miejsce jedno z najbardziej znaczących wydarzeń XX wieku, początek upadku muru berlińskiego. Dlaczego było to zdarzenie o tak wielkim znaczeniu? Dlatego, że był to symboliczny koniec podziałów na wschodni i zachodni Berlin, na wschodnie i zachodnie Niemcy, na wschodnią komunistyczną i zachodnią Europę. Widzimy entuzjazm tych ludzi, którzy poprzynosili tutaj takie olbrzymie, ciężkie młoty i z entuzjazmem rozwalają ten mur, bo każdy z nich też chce mieć swój udział w burzeniu podziałów i tworzeniu jedności. 25 lat później, listopad 2014 rok, przyjrzyjmy się, jakie są skutki zburzenia muru berlińskiego i zjednoczenia niemieckiego społeczeństwa. Kiedy wschodnie i zachodnie Niemcy połączyły się w 1990 roku, kraj upajał się euforią i był pełen optymizmu. Pokolenie później można jednak dostrzec, że mury podziałów między dwoma społeczeństwami nie upadły wraz ze zburzeniem muru berlińskiego. Berliński Instytut Populacji i Rozwoju wykonał badanie, z którego wynika, że połowa wszystkich Niemców wierzy, że wschodnich i zachodnich więcej różni niż łączy. To jest szokujące. Po 25 latach od zjednoczenia połowa Niemców uważa, że więcej wschodnich i zachodnich różni niż łączy. Czy żyje ci się lepiej po zjednoczeniu Niemiec? Przeprowadzono taką ankietę. Tak odpowiedziało 40% zachodnich Niemców, 46% wschodnich. I to jest dość zastanawiające, że tylko 46% wschodnich, bo to, że tak mało zachodnich mówi, że żyje im się lepiej, można zrozumieć, dlatego że olbrzymie pieniądze wpompowano we wschodnie Niemcy, aby poprawić infrastrukturę, aby pomóc wyrównać szanse, różnice między tymi społeczeństwami. Ale tylko 46% Niemców, którzy otrzymali olbrzymie wsparcie z zachodnich Niemiec, uważa, że żyje im się teraz lepiej.
Dyrektor Instytutu Rainer Klingholz ocenia, że jest to prawdziwy cud, który nie ma precedensu, że udało się połączyć te dwa zupełnie różne systemy w całość. Jednakże potrzeba będzie co najmniej jeszcze jednego pokolenia, żeby obie części zaczęły naprawdę rosnąć razem. Czy pewne mury podziałów, które się stworzyły, mogą być usunięte? Czy podziały wśród wierzących, które się stworzyły, mogą być usunięte? Jednym z głównych dowodów na to, że wielu zachodnich nigdy nie było we wschodnich landach, podczas gdy większość wschodnich była na zachodzie. Cały czas analizujemy tą ilustrację. Jak to jest? Wśród 500 najbogatszych Niemców 21 na wschodzie, 479 na zachodzie. Wśród 20 najbogatszych miast tylko jedno na wschodzie. Zarobki we wschodnich Niemczech 65% zarobków zachodnich. Wartość podobnych nieruchomości tylko połowa. Wydajność pracy w 1994 we wschodnich landach to była 70% wydajności zachodniej, ale w 2012 poprawiło się tylko o 3%. Ci ludzie gdzieś mają to w swojej mentalności, że nie są tak zaangażowani, nie podchodzą z takim szacunkiem do pracy. 30 największych firm na giełdzie, wszystkie na zachodzie, pracujące matki, więcej jest na wschodzie. Zaangażowanie w działalność charytatywną, więcej na zachodzie. Obcokrajowcy. Na wschodzie jest tylko 9% obcokrajowców, więc jest to znacznie mniej niż na zachodzie, ale jest tam większa awersja do obcokrajowców. Na zachodzie aż 25% są obcokrajowcy. Młodzi ludzie, ta mapa tak pięknie to ilustruje, że młodzi ludzie uciekają do zachodnich Niemiec. Przyczepy kempingowe, które świadczą jakimś tam są wskaźnikiem zamożności społeczeństwa, zdecydowanie większość zachodnich Niemców ma. Związki małżeńskie, czy takie związki konkubinackie między wschodnimi i zachodnimi to około 10% wszystkich związków w Niemczech. Taki sam procent jak związek Niemca, Niemki z obcokrajowcem. Wschodni są traktowani, jakby byli obcokrajowcami przez zachodnich. Popatrzmy, co Chrystus zrobił, jak zburzył mur podziałów między Żydami a poganami. Ten mur był znacznie poważniejszy niż mur między wschodnimi i zachodnimi Niemcami. Albowiem On jest pokojem naszym, mówi apostoł Paweł. On sprawił, że z dwojga jedność powstała i zburzył w ciele swoim stojącą pośrodku przegrodę z muru nieprzyjaźni. Mur berliński stał około 30 lat jedynie, ale ta wrogość, która była między Żydami a poganami, to były setki lat, to były tak głębokie podziały. Tymczasem Chrystus w swoim ciele zburzył tą przegrodę z muru nieprzyjaźni. Jak Chrystus to zrobił?
Nie masz Żyda ani Greka, nie masz niewolnika ani wolnego, nie masz mężczyzny ani kobiety, albowiem wy wszyscy jedno jesteście w Chrystusie Jezusie. Tu jest mowa o tym, że wszyscy mają taki sam przystęp do Boga, wszyscy na tych samych warunkach są zbawieni przez ofiarę, przez śmierć Chrystusa. Nie przyszło to łatwo Żydom przekonać się, że poganie tak samo zasługują na zbawienie jak Żydzi. Mamy przykład apostoła Piotra, któremu Bóg pokazał pewne szczególne widzenie. Spuszczała się z nieba takie płótno się spuszczało, a w tym płótnie mnóstwo nieczystych zwierząt, które nie były przeznaczone przez Boga do tego, aby je spożywać. I Piotrowi za każdym razem, kiedy to płótno się opuszczało, mówiono: Piotrze, wstań, zabijaj i jedz. A Piotr się wzdrygał, przecież ja nigdy jeszcze nie jadłem nic nieczystego. I on zastanawiał się, co może znaczyć to widzenie, bo było dla niego oczywiste, że jest to pewien symbol. Czytamy w 19 wierszu 10 rozdziału Dziejów Apostolskich: a gdy Piotr zastanawiał się jeszcze nad widzeniem, rzekł mu duch: oto szukają cię trzej mężowie. Wstań przeto, zejdź i udaj się z nimi bez wahania, bo ja ich posłałem. Zastanawiam się, czy apostoł Piotr by poszedł, gdyby nie miał tego świadectwa do anioła, że idź z nimi, bo ja ich posłałem. Kiedy przychodzi do Korneliusza i do zgromadzonych w jego domu, składa niezwykłe świadectwo, widząc ludzi, którzy są tam zgromadzeni, aby słuchać Słowa Bożego. I rzekł do nich: wy wiecie, że dla Żyda przestawanie z ludźmi innego plemienia lub odwiedzanie ich jest niezgodne z prawem. Lecz Bóg dał mi znak, żebym żadnego człowieka nie nazywał skalanym lub nieczystym. On teraz zrozumiał, jaki był sens tej wizji. Żadnego człowieka miał nie nazywać skalanym i nieczystym, tak jak nazywał nieczyste zwierzęta i nie chciał z nimi mieć nic wspólnego. Tak Bóg przełamał w ten sposób pewną barierę w jego umyśle, żeby żadnego człowieka nie traktował jak nieczyste zwierzę, od którego się odwraca z obrzydzeniem. I aby przekonać go, że Bóg przyjmuje pogan, Bóg zrobił coś niezwykłego. A gdy Piotr jeszcze mówił te słowa, gdy głosił im Ewangelię, zstąpił Duch Święty na wszystkich słuchających tej mowy. I zdumieli się wierni pochodzenia żydowskiego, którzy z Piotrem przyszli, że i na pogan został wylany dar Ducha Świętego. Oni myśleli, że jako Żydzi tylko im się należy, aby Duch Święty był na nich zlany. A tutaj widzimy, że ani ci ludzie nie byli obrzezani jak prozelici, ludzie z pogan otrzymali dar Ducha Świętego, słyszeli ich bowiem, jak mówili językami i wielbili Boga.
Mówili, coś niesamowitego się stało. Także w ten sposób Bóg przemówił do nich, aby zburzyć ten mur nieprzyjaźni, który był zbudowany między Żydami i poganami, aby stworzyć z tych dwóch organizmów jeden kościół chrześcijański. Nie masz Żyda ani Greka, nie masz niewolnika ani wolnego, nie masz mężczyzny ani kobiety, albowiem wy wszyscy jedno jesteście w Chrystusie Jezusie. Oczywiście dalej Żyd różni się od Greka, niewolnik różni się od wolnego, mężczyzna różni się od kobiety, ale na tych samych zasadach są zbawieni i w taki sam sposób i z taką samą łatwością mają przystęp do Boga. Już nie ma znaczenia, kim się urodziłeś, z jakich okoliczności życia przychodzisz do Chrystusa. Wszyscy mają ten sam przystęp na warunkach nowego przymierza, o czym mówiłem w serii Sobota, Dzień Pański dla chrześcijan. Także to wszystko, co przygotowałem na dzisiaj. Niech Pan Bóg Was błogosławi w poszukiwaniu właśnie jedności, w patrzeniu na innych ludzi jako braci i siostry w Chrystusie. Zapraszam do oglądania, komentowania, polubiania, udostępniania, subskrypcji kanału. Niech Bóg Was obficie błogosławi i ponad podziałami niech będzie jedność wśród wierzących. O tym będę mówił w kolejnym odcinku, na który serdecznie zapraszam. Amen.